O, matko. To jest niesamowite, naprawdę. O kurczę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Pełno pierza. Ja jestem ciekaw tamtej części, co tam się kryje. Jest zejście na dół. Do pewnie salonu i tak jestem po prostu mega pod wrażeniem, mile zaskoczony. Jakiś notatnik zamykany na kod. Kolejny obraz. Butelki z winem i skrzynka pełna wody, która pewnie cieknie stąd. Nie chcę świecić przez okno, ale to miejsce wygląda naprawdę grubo. Jak widzicie, zegarek już się tutaj zatrzymał na drugiej pięćdziesiąt. To są w ogóle jakieś dokumenty. dwa tysiące dwanaście. No właśnie, dwa tysiące dwanaście.